Można całe życie szukać tego jedynego wybranego i nic, i kiszka. No, chyba że nie przeszkadza wam towar niemal, niemalże wybrakowany.
No co? Że z torebką?
Znaleziona, nie moja.
Czy to biuro rzeczy znalezionych?
Yy, tak.
Szukam męża.
Zgubiła pani?
Nie, nie znalazłam.
No to niech pani pójdzie do parku, do kawiarni, na dyskotekę, na studia.
To lipa. Siostra raz była na dyskotece, raz w kawiarni, pięć lat na studiach i jest panną.
Hmm. Siostra pewnie podobna.
A bo co?
He, no. Bo widzi pani, tak se tu stoję i se patrzę na twarz. I se myślę. Siostra pewnie podobna. No to się pytam, czy siostra pewnie podobna?
Bliźniaczka.
O jest. Bliźniaczka. Nieszczęścia lubią chodzić parami.
No to znajdź mi pan parę.
Nie ma.
Proszę.
Nie ma.
Ale ja proszę, bo wie pan, ja bym chciała takiego ładnego, przystojnego i żeby miał bicepsy. No bo wie pan, ja lubię bicepsy. No i żeby był mądry, trochę chociaż.
Oj, ciort. A u nas sami brzydcy, herlowi. No i po zawodówkach.
Ale się pan dał podejść pa- jak dziecko. Dawaj pan ich!
Mam tylko tych.
A co to za jeden? Mhm.
Yy, znaleziony w lesie, hmm, udawał drzewo. Z wyglądu biegły malwersant, waga 50 kilo.
Co ja bym zrobiła z takim bazylkiem? Ten jest grubszy.
Y, Ten szwendał się po mieście. Zna języki obce.
Cześć, podobam ci się?
Uh, can you help me? Where is the station?
Co?
Station? I've got a reservation.
On mówi coś normalnego? Eee.
Gdzie tam? Od pięciu lat jakieś home, station.
Yes, yes, station, yes!
Bierze go pani?
Nie, no nawet nie wiem, czy mnie nie obraża.
No. Jest jeszcze ostatni, elegant.
Za duży.
Innego nie mam.
A coś spod lady.
Pod lady.
Hmm. Hmm. Spod lady to tam, tamten.
Nie, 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 to biorę tego.
Ja chcę być samotny.
A czy ja ci mówię, że masz się żenić tak od razu? Dam ci trochę czasu.
Szefie, ratuj! Ja tu przed narzeczoną się ukrywam.
Mm-mm.
Czas minął.
No, gorzka wódka, gorzka wódka, nie będziemy pili.
Szefie, ratuj!
Gorzko, gorzko. No, a ty, malwersant, jakiś station do...
Yes, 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 station, yes.
Tak, tak, station, tak, tak. Y, A ty do ołtarza, tak, chodź.
Zawiadomcie rodzinę, powiedzcie, że ich kochałem, zawsze o nich będę pamiętał.